Witam Was z tej strony Chabo Ozdobne. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak rozróżnić płeć u kurcząt, zarówno jak i takich, jak i tamtych młodszych. Przed chwilą byłem, siedziałem na YouTubie, sobie oglądałem i jakiś filmik, kurde, patrzę tam o płci. I ktoś patrzy na to, czy kogut macha nogami, czy nie. Ja nie wiem, kurde, o co mu chodziło. Zobaczcie, kogucik stuprocentowy. Widzicie, aż dziabie. Podobno koguty machają nogami, nie? Czy on macha nogami, kurwa? <laughs> Grzeczny kogucik. To się nie sprawdza. Przy takich dwumiesięcznych kurczakach, nawet jeżeli nie ma, tak jak u mnie, po grzebyku nie sprawdzisz, bo są długo grzebieniaste. Patrzcie po dzwonkach. Tu macie kurkę. Widzicie? Ona praktycznie nie ma dzwonków, ma tylko takie malutkie dzwoneczki. A zobaczcie u koguta. Dzwonki ma bardzo już duże jak na koguta, no nie dziab. Samo tu czubatek. No kurka, no dobra. Kogucika pokażemy. Dzwonki mają duże, a kurki, chodź. Kurki mają praktycznie niewidoczne. Sieć. Widzicie? Takie malutkie mają. Zresztą tu jest druga kurka, mają łatwiej. No to w ogóle nie ma. No, ten rudy też po dzwoneczkach takie kury. To już widać tam od pierwszego miesiąca, nawet chyba szybciej. Przy długogrzebieniastych tu jest kurka. Tu ogólnie są dwa koguty czubatki i ten biały kogucik trzeci i siedem kurek. W takich małych popatrzeć. To też dzwonki, choć one mają te włożki, mają 3 tygodnie, jeszcze żadna nie ma dzwonków. Ale to widać po grzebyku. Chodź, tu mamy kogutka. Chodź. Chodź, ci pokażę. Tutaj do jasności. No, trzeba tutaj gdzieś. Po grzebyku włączę flesza, poczekajcie. O. No, ostrość nie chcę złapać. A może chyba lepiej bez tego, czekajcie, kurde. Ma większy grzebyk, to pierwszy fakt. A po drugie, widać już, jak się złapie od dołu, że tu już powstaje od razu szybciej dzwonki powstają. Tu złapiemy kurkę, chodź. Mniejszy grzebyk. Chodź, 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 chodź. Mniejszy grzebyk. I zobaczcie. Tu nie ma w ogóle jeszcze dzwonków. To widzicie, ten pasek, o. To jest od dzioba.
Tutaj na takiej miesięcznej brahemce, chodź. No, akurat brahmę jest najłatwiej rozpoznać po grzebykach, bo koguty zawsze mają większe. Tu mamy kurkę. O, również nie ma dzwonków. To jest sposób sprawdzony. A u takich małych jednodniówek, jednodniówek, góra 2 dni. Saramka ma już więcej, więc nie będzie widać. No i kurde, no chodź tu, się pokaż. Sposób po piórach na skrzydłach. Tu sobie muszę już telefon gdzieś położyć. No, tutaj włączymy flesza. O. Bierzemy takiego kurczaka i patrzymy. Tu mamy akurat kurkę. Jeżeli dwa rzędy piór są równe, to jest kogucik. Jeżeli są... A tu jeszcze nawet widać, jeżeli dwa rzędy są różne, to jest kurka. Nie wiem, czy to, o, widzicie? Tu ma mniejsze, a tu ma większe. I właśnie takim sposobem ja sprawdzam u siebie i to się sprawdza. I wtedy mamy tutaj 100%. No oczywiście, jak sprzedaje się takie jednodniówki, to nie wytłumaczysz co komu, że to po takim sposobie się patrzy. Ale jeśli dla swojej wiedzy wiedzieć, co się ma, to jest przydatny film. Jak mówię, u długogrzebieniastych to po dzwonkach najlepiej patrzeć, nie po grzebyku. No, tutaj dwa koguty. Ten ma trochę mniejsze dzwonki, ale ma. A to kurki nie mają wcale. O, tu kurka. Mają wcale albo lekkie zalążki, no bo wiadomo, jak będą duże, to będą miały. Zresztą tu widać u kochinka, jakie ma, że to się sprawdza. A jakie ma kurka? Kureczka ma mniejsze. Tak jakby w ogóle wcale nie miała. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc łapeczka w górę, 70 łap w górę, kolejny film. Suba zostawcie. No i co? No i cześć.